Prezydent nie powinien atakować na przykład Unii Europejskiej, co robi, uczestniczyć w marszu, w którym deptano czy palono flagę. Ja mam wrażenie, że prezydent częściej atakuje Brukselę niż Moskwę i to jest dla mnie bardzo dziwne i zastanawiające.
A ja mam wrażenie, że zerwaliście z obietnicą, bo obiecywaliście jako cała koalicja, że skończy się zamrażarka. Teraz zamrażarka znowu wchodzi do Sejmu.
Ja myślę, panie redaktorze, szanowni państwo, że my chyba nie do końca y, zdefiniowaliśmy, czym jest zamrażarka. Jeżeli zamrażarka ma oznaczać, że projekty prorosyjskie, inicjatywy, które mają wprowadzać chaos w parlamencie, czy chaos ustawodawczy, będą zamrażane, to chyba dobrze.
Ale czy Polska dwa tysiące pięćdziesiąt jest ugrupowaniem prorosyjskim?
Ale projekty, które są dobre, mądre i rozsądne, nie, wprost przeciwnie, nie, nie, nie.
A oni są oburzeni tym, co mówi pan marszałek Czarzasty.
No dobrze, ale niech zobaczą, niech poczekają, niech zobaczą w praktyce. To są naprawdę bardzo rozsądni ludzie. Ja bardzo cenię Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt, mam tam wielu przyjaciół i wiem, że oni są także jak trzeba cierpliwi.
Subskrybuj i bądź na bieżąco w Politycznym Show.